Cześć, witajcie. Dzisiaj mam do pokazania dwie laleczki w sumie gotowe. Jedna dzidzia, w ogóle jak to oglądacie, to całkiem możliwe, że te lale już są w domu lub przynajmniej w trasie. No ale chciałam jeszcze tak na szybciutko zrobić filmik, bo przy ostatnich lalach mi się to po prostu nie udało. To było przed moim urlopem i chciałam jak najszybciej wysłać laleczki do moich klientek, żeby nie musiały czekać, więc nie miałam czasu po prostu zrobić takiego filmiku jak ten. Zrobiłam ten taki, wiecie, tylko z lotu komórki. <laughs> No, a dzisiaj mam tutaj The Shaun by Georgia Piggott. Tak się nazywa ten model. Jest w ciemnej karnacji. Mam troszeczkę tutaj, wiecie co, nie przemyślałam sobie trochę, ale spróbuję jeszcze zrobić, o, tak, o, chyba będzie dobrze teraz. Mam nadzieję, bo bardzo nie lubię robić powtórek i zazwyczaj ich po prostu nie robię. Doświetliłam się troszeczkę, bo mamy pochmurno za oknem. W ogóle ten maj jest taki straszny, taki niemajowy. No, ale teraz myślę, że wszystko fajnie widać. Więc The Shaun jest to mała lala, 19 cali, czyli jakieś 47 cm długości, <clears throat> plus minus 2,5 kg ciężkości. To były dwie laleczki, bliźniaki, wykonywane do wolnej sprzedaży, no i udało się pewnej kolekcjonerce zakupić obydwa. W zasadzie <laughs> miałyśmy drobną pomyłkę, bo okazało się, że ona chciała tego dzidziusia, ja wysłałam jej tego poprzedniego, ale tak jej przypadł do serca, że postanowiła zatrzymać obydwa, z czego ja się cieszę, bo one fajnie wyglądają razem też jako takie rodzeństwo. No i co tutaj jeszcze o tym Deshaunie? Oczywiście układa się tak jak wszystkie inne lale, można go tam zginać, wyginać. Główka opada, co też tutaj Wam pokażę. A tu mi jakoś jeszcze, o, tak, taka lejąca się. On ma też płytkę brzuszną, jeszcze Wam pokażę tutaj tylko wirek, czyli te włoski z tyłu głowy. Mam nadzieję, że się zdążyło wyostrzyć. Tak wygląda z przodu dzidziuś. Fajne ma te oczka, bo słuchajcie, to są w ogóle oczka dedykowane dla noworodków, takich właśnie etnicznych z ciemną karnacją. Więc one mi się mega podobają, bo słuchajcie, są takie fajne, ciepłe, brązowe, ale obwódki mają granatowo-szare i to po prostu wygląda mega. Mega fajnie, bardzo mi się podoba ten kolor. To w jaki sposób są zrobione te oczka.
Ja już je kupowałam dosyć dawno i w ogóle te kity też dosyć dawno kupowałam. Już miałam wcześniej taki plan, żeby właśnie zrobić je w taki sposób lalę. Także wreszcie mi się udało zorganizować, znaleźć czas i zrobić je według własnego pomysłu. Co tutaj jeszcze? Płytka brzuszna, o której też chciałam powiedzieć. Czyli to jest taka nakładka. W ogóle tak, o płytki brzuszne mam dosyć dużo pytań. Osoby zamawiające lalę czasami nie wiedzą, czy chcą tą płytkę, czy nie chcą. To jest teraz położone na ubranko, ale co chcę powiedzieć, że tak, niektóre modele mają tak jakby w oryginale przewidziane te płytki przez rzeźbiarki już. One są wtedy dosyć fajnie dopasowane, są na pewno, winyl ma ten sam kolor, więc tutaj nie trzeba robić żadnych neutralizacji. Natomiast tak, dla mnie płytka brzuszna, to jest tylko moje zdanie takie subiektywne, jest fajna do zdjęć i kropka. Tak, ona na pewno nam unieruchomia trochę laleczkę, sprawia, że jest mniej giętka, ta płytka jest na sztywno przyczepiona. Bardzo często jest tak, że płytki brzuszne mają takie dziureczki jeszcze tutaj, po to, żeby sobie tam przewlec jakiś sznureczek i przywiązać tą płytkę na stałe do lali, ale to wcale nie jest tak, że jak ją przywiążemy, to ona będzie tak idealnie przylegała. No nie, niestety. Tutaj, słuchajcie, jest dużo powietrza. Ta płytka, mimo tego, że jest dedykowana tej lali, ona nie jest idealnie dopasowana. Ciężko to w ogóle zrobić, żeby na przykład tutaj nie było widać łączeń. Ja też nie chcę tutaj absolutnie robić antyreklamy płytkom, bo one są świetne, kiedy robimy zdjęcia i chcemy pokazać lalę właśnie taką na pół rozebraną. To jest po prostu mega. I <clears throat> na pewno taka płytka nam daje wtedy dużo większe możliwości co do fotografowania naszej lali. Natomiast w takim codziennym noszeniu, przebieraniu, wynoszeniu gdzieś na zewnątrz lalkę, to po prostu widać, że tam coś jest nie tak, coś jest za sztywno. Można też sobie zamówić lalę i domówić sobie do niej inną płytkę brzuszną. I ja zawsze też to piszę tym paniom, które w taki sposób wybierają lalkę, że z dodatkową płytką brzuszną, żeby miały taką świadomość, że ta płytka brzuszna nie będzie idealnie dopasowana, bo później w zasadzie zdarzyło mi się tylko tak raz. Pani sobie zamówiła lalę, domówiła do tego inną płytkę brzuszną i przyjechała do niej lala i miała, <clears throat> powiedzieć pretensje to jest za dużo, ale jednak jakiś taki, nie wiem, zgrzyt, że ta płytka brzuszna w ogóle tak, tu odstaje, tu nie dochodzi, tu jest niedopasowana, cały czas ją trzeba poprawiać. No więc z płytkami dedykowanymi dla lalek tak jest, a co dopiero z takimi, które są dedykowane do innych lalek i my je po prostu dokupujemy do swojego modelu. Trzeba mieć to gdzieś tam w głowie, że To nie jest jeden fragment odlany, że cała lala jest, tylko to jest po prostu osobny, luźny element, którym, no tak jak widać tutaj, on też ma swój kształt, zobaczcie. Tak, tu jest takie wzniesienie w ogóle, podniesiona jest klatka piersiowa, wklęśnięty jest bardziej brzuszek. No nie dopasujemy tego idealnie. To po prostu tak jest. Dobra, ja to sobie odłożę, bo jeżeli chodzi o układanie się lal, no to zdecydowanie ja wolę, żeby tej płytki brzusznej nie było. Natomiast do zdjęć mega. <laughs> No i tak wygląda ten szaun. Ja go tutaj sobie teraz będę pakowała i wysyłała do swojego domku. Prześliczny, przeuroczy, naprawdę te modele mi bardzo pasują pod etniczne lale. Ja też ostatnio się troszeczkę naoglądałam takich dzieci z taką ciemniejszą karnacją i mam w głowie dużo planów, takich, które bym chciała na już zrealizować, ale mam jeszcze zamówienia do zrobienia, więc tak wiecie, co próbuję przemyśleć chociaż jedną laleczkę z tym moim pomysłem między wasze zamówienia, no ale nie oczywiście kosztem waszego czasu. No to co, to o nim już może tyle. A jak zdążyliście pewnie zauważyć, za mną siedzi też jeszcze jedna lala, którą też bym chciała teraz pokazać. Także Ciebie odkładam. Ok, odłożę sobie. A Ciebie sobie wezmę. Tylko chyba z całym tym, wiecie co, pudełeczkiem. Tu jeszcze mam o jednej lali do powiedzenia. Okay. No i co? Tutaj, słuchajcie, mam przygotowaną wyprawkę, prezencik dla pani, dla pań, bo to dwie panie. Mama z córą zamawiają sobie lalę. I w ogóle udało mi się skompletować taką wyprawkę biało-błękitną, więc tutaj opaseczka jest, są fajne, przeurocze skarpeteczki z falbankami. Jest rampersik, ogrodniczki i takie bodziaczki z kołnierzykiem doszytym. Nie będę tego wyciągać, bo ja te ubranka w ogóle pokazywałam, jak pokazywałam ostatnie zakupy dla moich lal. Także to odkładam na bok. Jest jeszcze dołożony też błękitny smoczek magnetyczny dla lali. No i chodź, chodź księżniczko. Słuchajcie, to jest Ronin by Laura Tuzio-Ross. Z jedną skarpetą teraz widzę. <laughs> Przymierzałam, czy jest wszystko tam ok. Ja jej włożyłam białe body jeszcze pod tą sukienkę, bo jeżeli patrzyliście na zdjęcia na stronie, to pod tą sukienką ona nie ma nic, natomiast teraz jej włożyłam jeszcze bodziaczki, żeby było łatwiej tam, żeby ją przebrać, żeby też się nic nie odbarwiło. Ok, i tak wygląda lala. No jest przekochana, przeurocza, jest też duża. Mimo tego, że tu chyba ubranko jest na 62, to ja myślę, że spokojnie 68 też będzie dobre. Jest to większa lala, fajna dziewczynka, przeuroczą maminkę. Co do smoczków, to na pewno jej będą pasować smoczki magnetyczne i smoczki takie z przyciętą końcówką, bo ona ma lekko otwarte usteczka.
Także tak wygląda. Wezmę sobie ją teraz troszeczkę inaczej. O, zobaczcie, spora lala, fajna. Tak. Tak. Okej. Zrobiłam jej też kolczyki. Trochę bez pytania, ale stwierdziłam, tak jakoś wyczułam ten klimat, że to ma być taka mała księżniczka, taka dziewczyneczka właśnie do przebieranek jakichś. Chociaż z tego co kojarzę, to pani mówiła, że te lale nie są przebierane, że raczej służą do tulenia, do patrzenia. Natomiast tak sobie pomyślałam, że w takie delikatne kolczyki troszeczkę jej dodadzą takiego uroku takiej małej księżniczki. No mi się mega podoba, no, w tych dwóch kucyczkach też. To są loczki, które się same układają, ponieważ już struktura włosa jest tak nadana, że to jest lok, że to się kręci. Oczka szklane niebieskie, rzęsy wszczepiane, no i co tu o niej mogę jeszcze powiedzieć, jest przesłodka, <laughs> po prostu jest przesłodka, jest urocza. No i oczywiście to układanie się, tak jak widzicie, że jak ja nią poruszam, to ona też tak fajnie tą głową tam <laughs> rusza sobie. No i tak się prezentuje. Ma trochę ciemniejszą karnację, natomiast nie jest to lala taka typowo etniczna, brązowa. Zresztą tak też było powiedziane, że pani nie chciała takiego murzyniątka. Ja wiem, słowo niepoprawne politycznie, chociaż powiem szczerze, że ja mówiąc to wcale nie mam nic złego na myśli, wręcz przeciwnie, bardzo mi się podobają różne karnacje, w ogóle różnorodność mi się podoba. Więc uważam, że to absolutnie nie jest w moim gdzieś tam wykonaniu, <laughs> w moim powiedzeniu obraźliwe dla kogoś. No i co? No i jest fajna. Więc macie mniejszą karnację, nie ma natomiast takiej typowo ciemnej, ciemnej, raczej bym powiedziała, że tak jak się mówi biracial, czyli taka mieszanka karnacji, mieszanka ras. I tak się dziewczynka prezentuje właśnie z taką ciemną karnacją, z ciemnymi włoskami, z niebieskimi oczami. No przefajna. Oczywiście tutaj pół księżyca na paznokciach są, końcóweczki paznokci. Też ostatnio miałam panią, która zamawiała i prosiła o to, żeby lalka nie miała takiego efektu Frencha, że biała taka końcówka. Ja tego po prostu nigdy nie robię. Zawsze te końcóweczki robię w takiej tonacji, żeby to po prostu pasowało. To nie jest takie odcięcie, jak tam jakbyśmy lakierem do paznokci przyjechali. Mam nadzieję, że mi się to udaje. No i w sumie o tej lali tyle. Jest dosyć ciężka. <laughs> Ja jeszcze muszę zważyć w ogóle. Jest dosyć ciężka, jest dosyć duża. Fajnie będą jej pasować wszystkie sukieneczki, bodziaczki. O, zobaczcie, nóżki jej tam wiszą. Także myślę, że będzie duża frajda w przebieraniu tej lali, w ogóle w patrzeniu na nią, bo jest naprawdę przeurocza. O, wyprostuj się, jak na księżniczkę przystało. No i tak, oczywiście zdjęcia można oglądać na mojej stronie, można sobie polognąć, gdzie zamówić.
A w tym celu trzeba się po prostu ze mną skontaktować, czy tutaj na TikToku, czy na Facebooku, gdzie tam jest już Wam wygodniej. Dobra, to ta lala sobie leci do swojego pudełka podróżnego i wyjeżdża do domu. A ja Wam jeszcze pokażę coś innego, nad czym tutaj pracuję. Mam wyciągniętego w ogóle Milanka, ale ostatnio zauważyłam, że go troszeczkę za szybko wyciągnęłam. Okej. Nie pamiętam też, czy jego buźkę już pokazywałam. To jest lala, którą wykonuję na zamówienie. Natomiast, tak jak mówię, że troszkę za szybko wyciągłam ten kit, więc on tutaj jeszcze jego kolej nastąpi. Tutaj mam lale, które gdzieś tam sobie chciałabym przemyśleć pomiędzy zamówienia. Natomiast tak, pokażę Wam jeszcze dwie, nad którą będę pracowała. To jest Tyra by Gudrun Legler. Trochę ma zniekształconą teraz buzię, ale tym się nie trzeba przejmować. Ona po prostu w podróży przyjechała zgnieciona. Przy pierwszym wypiekaniu ten kształt wróci do normy, także tutaj się nie martwimy niczym. Ona będzie miała bardziej taką buzię zaokrągloną i powiem Wam szczerze, że jak widzę ją teraz na żywo, to ona mi się mega podoba. Bardziej niż podoba mi się na zdjęciach, nawet jeżeli chodzi o wykonanie prototypów, to tutaj na żywo jest prześliczna. Naprawdę jest prześliczna lala. Cudowna, fajna rzeźba, taka bardzo realistyczna. Już mi się tu wszystko podoba po prostu w niej. I proporcje, i to, w jaki sposób ma wyrzeźbione usta, to, że są troszeczkę rozchylone. No i te usta tutaj niby są zaznaczone, wyrzeźbione tak dosyć odważnie, ale z drugiej strony widzę tutaj takie małe pole manewru, że można troszeczkę coś tam pozmieniać, pokombinować po swojemu, co bardzo lubię. Więc to jeżeli chodzi o Tyrę. I tutaj jest do niej certyfikat dołączony. Tam mam jeszcze resztę rzeczy, a sprawdzę tylko jedno, bo jestem ciekawa. Aha, dobra. Bodziaki na kółeczkach. Bodziaki są na kółeczkach, czyli takie jak kiedyś, <laughs> można by powiedzieć. Niektóre lale jeszcze mają takie bodziaczki właśnie na kółeczkach. I tutaj właśnie to chciałam sprawdzić. Zobaczcie, Gudrun zawsze jak do niej pisze, że chciałabym jakąś lalę, to wysyła mi podpisane body, co jest bardzo fajne. Na każdej lali mamy autograf od rzeźbiarki. Super. To chciałam zobaczyć, czy jest. <laughs> To zazwyczaj jest. No i tym razem tak samo. A tu jeszcze przed Wami mam Charlottę, taką tą starszą. Tylko że ja jej zapomniałam oczek włożyć, a chciałam Wam pokazać ją jeszcze z oczkami. Nie wiem, czy to tak zrobię.
Czy mi się to uda zrobić tak teraz na szybko? No proszę Cię, współpracuj ze mną. <laughs> Muszę sobie poszukać jakiegoś przedłużenia ręki. Dobra. No i może mi się uda włożyć te oczka, żeby Wam ją pokazać, bo wiecie co, bez oczek to jednak nie ma tego efektu. Tak, tylko na szybciutko wstawię jej te oczka, żeby pokazać Wam, jak będzie mniej więcej wyglądało wykonanie tej lali. Ona nie ma jeszcze rzęs, więc ta oprawa oka wygląda troszeczkę na taką mega jasną, wręcz bym powiedziała łysą, bo faktycznie bez włosków. No i zaczęte mam już tutaj wszczepianie włosów. O, wypadło mi to oko. Czekajcie. Jeszcze raz. O co, ty nie chcesz się pokazać? Jak to tak? Nie wiem, macie też tak, że rozmawiacie z rzeczami? Ja do wszystkiego mówię, jak coś robię. Okej. Ale jakoś mi tak jest lepiej, wiecie co? Jak sobie tak pogadam, to mam wrażenie, że czasem mnie coś posłucha. <laughs> Dobra, jest. Włosy nie są jeszcze ułożone tak, jak ja bym chciała. Oczywiście tutaj to <laughs> sporej części brakuje. Natomiast tak, dół na pewno będzie podkreślony, nawet troszeczkę bardziej podkręcony, troszeczkę bardziej niż tutaj. Włoski są cieniowane, mimo tego, że to jest blond na całej główce, to tu możecie zobaczyć sobie, że to jest ciemniejszy blond, tu gdzieś jest jaśniejszy. No i tak wygląda szarlotka. Fajne. Słodkie ma te policzka. I podoba mi się też to, że ona nie jest taka mega wesoła, tylko taka właśnie siedzi sobie i obserwuje świat i sobie swoje myśli. To będzie duża lala i będzie do sprzedaży, także możecie obserwować. Ja ją oczywiście jeszcze ładnie uczeszę, skończę sobie te włoski, ślicznie ją ubiorę, będę jej robiła zdjęcia i taką skończoną Wam jeszcze pokażę. Także na razie jakoś się tak tutaj nie skupiamy nad tym, jak ta fryzurka jej wygląda, bo to jest wszystko taki etap przejściowy. Dam Ci za uszy teraz te włoski. Zobaczymy, czy będzie lepiej. No i można się jej spodziewać gdzieś tam, no nie wiem, może w przyszłym, znaczy no w tym w sumie, w przyszłym tygodniu, właśnie zależy kiedy wstawię ten filmik, albo w przyszłym, albo w tym. <laughs> I końcem tygodnia myślę, że będzie już skończona, także możecie sobie obserwować moje konto i wyczekiwać jej bo to będzie kolejna lala, którą będę pokazywała. No i później trzeba będzie długo poczekać jeszcze na kolejne, bo tu dopiero wszystko będę zaczynała malować, więc jeszcze troszeczkę czasu, nim cokolwiek tutaj powstanie u mnie. No, ale tak wygląda Charlotte. Duża lala, taka właśnie troszeczkę kluseczka. No i co? No i tyle. I chyba tą Charlotką skończymy nagrywanie. Cieszę się, że mnie oglądacie i że zostawiacie bardzo dużo wiadomości i komentarzy, także zapraszam, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Jakbym nie odpowiadała dłużej niż dobę, to tam mnie trzeba <laughs> troszeczkę pogonić, bo prawdopodobnie jest tak, że przeczytałam pytanie, tylko jak nie odpowiem od razu, nie wiem, jakieś pytanie wymaga tego, abym się zastanowiła, no to czasem mi się zdarzy zapomnieć, także trzeba mnie tam dźgnąć. Też miałam teraz taki tydzień, że mnie nie było, więc musieliście troszeczkę dłużej czekać na to, żebym Wam odpowiedziała. No i też te początki, jak przyjechałam tutaj do domu, to tak jakby wylała się fala <laughs> tych komentarzy i wiadomości, co mnie oczywiście ucieszyło, no ale miałam taki poślizg mały w tym odpisywaniu. Dobra, no to tyle. To dzięki wielkie, trzymajcie się serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Myślę, że z tą tutaj szarlotką. Pa!